Siemaneczko, na początku organizuję rozdanie na dodanie do znajomych z konta mikalo26, więc żeby wziąć udział, trzeba zostawić łapeczkę w górę pod tym filmikiem, napisać w komentarzu swój nick z blockstarplanet, a po trzecie zasubskrybować mój kanał. Jak tego jeszcze nie robisz, musi być szary przycisk subskrybuj, to jest bardzo ważne. A w dzisiejszym odcinku mamy no czwartek, 27 sierpnia, godzinę 10:30 i wprowadzono małą, małą, małą taką mini aktualizację, ale myślę, że bardzo dawno takiej aktualizacji nie było, ale zaraz się przekonacie, co zostało takiego dodane. Na początku zakręcimy sobie kołem fortuny, zobaczymy, ile bilecików i 15. No 15 jest całkiem średnio, nie jest średnio, jest dobrze. Jest tak, okej, zobaczymy następnym razem i tutaj, dobra, jednak jest jeszcze gorzej, bo tylko dostałem monety, więc tutaj naprawdę no się nie popisał mój los, no trudno, dokupimy sobie 5 bilecików i mam razem 770 bilecików. No i może przeczytamy po prostu wiadomość na poczcie, żeby się dowiedzieć, jaka dzisiaj aktualizacja. Penny Pandora, muzyka. Hej Mikalo, tak sobie myślałam, skoro ta planeta nazywa się Tropicalipso, to może uatrakcyjnimy muzyką Kalipso. Właśnie dodałam do sklepu dwa nowe klocki, stalowe bębny oraz muszle. Każdy klocek ma 8 nut w skali pentatonicznej, dobra, więc możesz od razu zabierać się za tworzenie swojego kalipsowego hitu, serduszko. No i tak te dwa klocki się prezentują, dawno nie było aktualizacji, jeżeli chodzi o klocki, które coś robią. W dzisiejszym odcinku one mogą grać. I tutaj dużo osób mówi, że są bardzo drogie i są niezadowoleni z tego. Więc kliknijmy sobie, zobaczmy i zobaczmy, czy takie drogie. Muszla kosztuje tutaj, jest bez VIP, ale kosztuje 50 tysięcy. No jest dosyć drogo. No na moje tutaj monety to jest całkiem mała kwota, no ale wiem, że niektórzy nie mają tyle kaski, to na pewno dla nich to jest wielka kwota. I stalowe bębny za 50 diamentów, no to też jest troszeczkę drogo, bo no 50 diamentów, no to, no tak wiecie, no pakiet srebrny prawie by musiał pójść, połowa pakietu, więc tak 8 zł za ten klocek tak naprawdę. Więc całkiem, całkiem drogo, ja tu patrzę na graczy, więc według graczy to jest bardzo droga cena. Napiszcie w komentarzach, co wy myślicie o tych cenach. No my sobie oczywiście zakupimy, jestem po to, żeby wam pokazać te klocki, jak nie możecie ich kupić, albo po prostu sprawdzić, czy polecam te klocki i czy warto je kupić. Więc na początku kupimy sobie muszlę za 50 tysięcy, mamy kupioną, oraz stalowy bęben za 50 diamencików. Pyk, mamy kupione. Troszeczkę było nam kasy i diamencików, ale to nieważne. No i teraz tak naprawdę możemy sobie przejść do budowania czatu, znaczy świata, po prostu wejdziemy sobie w świat pusty, może być rozmiar średni w sumie. I możemy w sumie zacząć.
Tylko może dałbym sobie białą podłogę. Biała podłoga zawsze, zawsze spoko, co nie? I damy sobie te dwa klocuszki muszla oraz klocek stalowe bębny. I o co chodzi z tymi ośmioma pentatonicznymi dźwiękami? A tu chodzi o to, że mamy tutaj właśnie numerki. Hashtag 1, hashtag 2, hashtag 3, hashtag 4, 5, 6, 7, 8. To tak samo. To są takie numerki przy właśnie klockach z muzyką. Wiadomo, że tak jest. Jak nie wiecie, no to na przykład wyjdziemy sobie tutaj, gdzie są jakieś inne klocki. O, na przykład mamy pianino. O, to tak samo są też takie rzeczy. I teraz założę sobie słuchaweczki, żebyście mogli też słyszeć tutaj wszystkie dźwięki. Też będziecie słyszeć, jak ktoś daje uśmiecha, no ale trudno, tak już jest. Więc na przykład jak daję sobie pianino 1, pianino 2, 3, ojoj, nie to, pianino 4 i 5, to zobaczycie, że to jest o wiele inna tonacja dźwiękowa i patrzcie. I wtedy mamy taki właśnie, taki efekt, bo mamy 1, 2, 3, 4, 5. No, o to chodzi jakby co, jak ktoś nie wiedział, to o to chodzi. Ale my sobie zobaczymy te klocki. Na początku muszę sobie zobaczymy, są takie kolory. Dobra, więc na początku zobaczmy sobie jedynkę i to. Dobra, zobaczmy. Więc jedynka, jedynka. Ej, ej, moi kochani, to jest dźwięk z Nexusa, jest taka muzyka, nie wiem czy wiecie, ale jak włączycie dźwięki na BSP, to jest taka muzyka z tego właśnie instrumentu, z tych muszli. A to jest, a to są te, jak to się nazywa, to są stalowe bębny i to też gdzieś tam słyszałem, więc to jest naprawdę mega super. Dobra, zróbmy sobie tonację, w sensie pentatoniczną tonację, więc 2, 3, w sumie to słychać w sumie też, o kurczę, nie tak, chyba źle. 4, 5, 6, 7 i 8. Dobra, i zobaczmy, jak to będzie słychać, bo tak to wygląda właśnie taka tonacja, że się barwią kolory na coraz jaśniejsze, od najciemniejszych do najjaśniejszego. No i zobaczmy, uwaga. Wow, dobra, bardzo fajny, to jest właśnie ten dźwięk, naprawdę to jest mega super, patrzcie, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No i to jest naprawdę super. Zróbmy sobie tak samo, ale z tymi bębnami metalowymi. Ojoj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Dobra. Mamy chyba 8, chyba równo i zobaczymy, jak teraz będzie tutaj słychać, więc uwaga. Też bardzo fajniutko, a teraz spróbujmy po prostu pobiegnąć. Super. <laughs> Fajne to. Kurczę, jeszcze raz, czekajcie.
Bardzo fajna muzyka. Tu, dobra, bardzo fajniutkie, mi się to podoba. Nie wiem jak wam. Oceniajcie dźwięki tego, bo patrzcie, to jest właśnie muszla. A to są te bębny. Osobiście muszle mi się o wiele bardziej podobają. Fajniutkie, takie delikatne. No bo w sumie to są muszle, a to są bębny, no to czego się dziwić, Mikalo. No więc tak się prezentują te klocki. Są bardzo, bardzo fajne. Możemy sobie budować w sumie jakiś taki mini parkurek. No chyba że coś w topce już jest. Fajnie by było, bo mi się szczerze nie chce budować. Będę z wami szczery. Więc może coś by było fajnego w topce. O, jest! Bo tu się da tonacja tylko, kurczę. Patrzcie, bo tylko ciągle po jednej tonacji idzie. Może tam, o, tam dalej jest inna tonacja. Tylko żeby nie zginąć głupio, to będzie super po prostu. Więc lecimy, lecimy, lecimy. Ciach, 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 ciach. O, chyba był inny dźwięk. Nie wiem, nie wiem, chyba tak, dobra. Tup, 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 <laughs> tup, dobra. O, zmieniła się teraz tonacja. Jest to od najciemniejszego do najjaśniejszego, co nie? Tak to słychać, dobra. Mamy kryształ. Świetnie. Pyk. Znowu 180. Ciach, ciach. Okej, świetnie. Dobra. O, zmienia się tonacja jeszcze. Tun, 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 tun. Teraz jeszcze jaśniej, jeszcze taka, jeszcze cięższa. Tynk, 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 tyn. Ale szkoda, że tylko dwa rodzaje klocków. I mi się wydaje, że ta aktualizacja jest taka, żeby coś zapełnić, mi się wydaje. Bo no w sumie ten channel był bardzo długi, że chyba nie mieli pomysłu, co za bardzo takiego wielkiego zrobić. Że po prostu zrobili takie dźwięki po prostu. Tak mi się wydaje. Bo w sumie nie spodziewałem się, żeby dźwięki były takie, nie? Jakby. No i tu mamy już prawie metę. I słychać po prostu takie dźwięki. No więc w sumie tyle z tego odcinka, nie ma co tak naprawdę więcej chyba przedłużać. Więc no. Ała, te dźwięki są okropne, au. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał z pokazu tych dwóch klocków. Więc dziękuję i do kolejnych odcinków, więc papatki!